Dzień dobry ze słowem 28 grudnia dziś jest sobota i dziś mamy święto świętych młodzianków wsłuchajmy się kochani w słowo z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł, wstań, weź dziecię jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza: Krzyk usłyszano w rama, płacz i jęk wielki, Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. Z dzisiejszej Ewangelii wyłania się obraz ludzi, którzy próbują pokonać pustynię, w nadziei na nowe życie. Próbują uciec od prześladowań i dotrzeć do bezpiecznego miejsca. To jest obraz, który nam bardzo towarzyszy, bo przecież taki jest właśnie świat wokół nas, wypełniony ludźmi desperacko poszukującymi bezpieczeństwa. I nadziei. Pomódlmy się bardzo, byśmy i my w tej naszej pielgrzymce przez pustynię, uciekając przed niebezpieczeństwami tego świata, stanowili jedną ludzką rodzinę, w której e, spoiwem jest obecność małego nowonarodzonego Jezusa Chrystusa. Ty, Jezu, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Czekamy na Wasze intencje wpisywane w komentarzach. Dziękujemy Wam za to, że dzielicie się swoim życiem, swoimi intencjami modlitwy. My odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem wsparcia, fragmentem, który jest dedykowany właśnie Tobie. Tym bardziej zapraszam, zachęcam do tej wymiany spraw, w których modlimy się za siebie nawzajem. Do usłyszenia.